Hej, siemanko, to Miazga16, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z testowania napojów. Na dzisiaj napojem testowanym będzie Oshee Wiedźmin, energetyczna woda o smaku granatu, czyli coś a la energetyk. Właśnie, moi drodzy, wyszła nowa seria Oshee, właśnie takich wiedźminowych, już jakoś tak, ja wiem, z miesiąc temu je widziałem, ale no nie bardzo ich chciałem kupować, bo miałem jeszcze i tak tutaj sporo napojów w domu kupionych do recenzji, także zrecenzujemy sobie teraz te Oshee. Małe cięcie, żeby otworzyć butelkę. Witam z powrotem. Mam trochę, no to właśnie, mam trochę katar, więc nie jestem w stanie wyczuć, czy jest to zapach granatu. Jednak czuć jakiś owoc. No i chyba to będzie granat, także uwaga, testujemy. No. Czuć dobry granat. Zajebiste to Oshee. Chociaż jest to po prostu woda smakowa. To Energy Water to nie wiem w ogóle, po co oni to pisali. To nie ma w ogóle nic wspólnego z energetykiem. Nie wiem, czy daje jakiegoś kopa. Jeżeli tak, to spoko. Oczywiście jest to, ja zgaduję, że jest to edycja limitowana Oshee i to Oshee pewnie za jakiś czas zniknie ze sklepów. Także jeżeli chcę przetestować te wszystkie Oshee, to muszę się pośpieszyć, bo w końcu nie będzie tego Oshee. Będę płakać, że nie przetestowałem. Także jeżeli chcecie więcej Oshee na kanale, to strzelajcie koniecznie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, piszcie śmiało komentarze, udostępniajcie film znajomym. Zapraszam was na poprzedni film, na następny, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Ale jeżeli chcecie jeszcze więcej, myślę, żebym zrecenzował wszystkie Oshee Wiedźmin, to zostawcie subika, a na pewno zrecenzuję dla was wszystkie Oshee Wiedźmin. Także elo.